Cześć kochani, dzisiaj szybkie denko, czyli produkty, które już zużyłam mniej więcej w ciągu półtora miesiąca. E, ja wiem, że ostatnio pojawiały się wielkie, wielkie denka i od chyba ostatniego filmiku robię tylko takie mm, jakby mniejsze e, porcje właśnie kosmetyków, które zużyłam, ponieważ e, teraz aktualnie otworzyłam takie większe opakowania kosmetyków, większe opakowania balsamów, czasami używam kilku na przykład kremów naraz, także tego też nie jest dużo, bo ostatnio miałam po prostu taką jakby manię próbowania wszystkiego. No i zaczynamy od produktów pielęgnacyjnych, tak na szybko żelet pod prysznic dwa. Jeden, który się pojawia tak naprawdę ciągle, jest to wersja gruszka z melonem Isana, ona ma dodatkowo, ten produkt ma dodatkowo oliwkę. Także bardzo ładnie czyści pędzle, bardzo ładnie nawilża ciało. Jak byłam właśnie nad morzem, to używałam tej oliwki i naprawdę nie, nie potrzebowałam balsamowania się, także naprawdę rewelacyjny produkt. Kolejnym produktem to jest Fa Intensive Caring. To jest akurat wersja brzoskwinia, bardzo ładny zapach, ja bardzo lubię ten produkt. Pięknie pachnie, przypomina mi właśnie lato. Teraz aktualnie po prostu znalazłam go w szafie, bo miałam zapas i go zużyłam. Tutaj mamy chyba trzysta mililitrów i mniej więcej za sześć złotych możecie dostać taki produkt, także cena jest bardzo fajna. Coś też z pielęgnacji Bath and Body Works Beach Flower. To jest jeden z moich ulubionych zapachów. Gdyby taki zapach był na przykład właśnie wody perfumowanej z Bath, w Bath and Body Works, chociaż nie wiem, czy nie, czy nie jest przypadkiem, to bardzo bym chętnie kupiła. Teraz widziałam dziką wanilię, także jestem bardzo, bardzo ciekawa tych produktów. I to jest mydełko do rąk. Przy dłuższym stosowaniu nie wiem, czy nie wysuszę przypadkiem dłoni, ale to mogę się sugerować właśnie opiniami, które słyszałam na YouTube, także e, dla mnie fantastyczny zapach. Mam wersję jabłuszkową e, w kuchni, także naprawdę bardzo, bardzo lubię te produkty. E, teraz przechodzimy szybko do e, tuszu do rzęs, żeby Wam troszeczkę pomieszać <laughs> ten projekt Denko Pielęgnacja i trochę kolorówka. E, mam aż cztery tusze do rzęs. Pierwszym to jest Extreme Lashes od firmy Wibo. Ta szczoteczka naprawdę, no nie było z nią szału. Ja bardzo lubię silikonowe szczoteczki, tutaj mamy taką po prostu zwykłą szczotkę. Ten produkt kupiłam za około pięć sześć złotych w promocji jakiś czas temu w Rossmannie. Także ona stała, stała, stała i po prostu czekała chyba na to denko, ponieważ ja do niej nigdy nie wracałam i stwierdziłam, że po co ma leżeć, po co mam jej używać, skoro ona mi się nie sprawdza. Kolejną maskarą, którą poleciła mi koleżanka, to jest Miss Sporty Studio Lash Instant Volume. Bardzo chwaliły się tą maskarę, niestety ja nie widzę po niej, po niej spektakularnych efektów. Szczoteczka niby silikonowa, ale to nie jest do końca ten, to silikonowe takie wykończenie, jakie lubię w, w przypadku na przykład um, tego tuszu. Zaraz Wam pokażę. O, mam dwie wersje um, Extension Volume um, od firmy Eveline. To są dwa tusze, które uwielbiam, które Wam mogę polecić. To jest wersja chyba cztery D. E, także mm, No nie wiem, dla mnie szału nie ma, e, po prostu może mam jakieś dziwne rzęsy, bo na mojej koleżance wygląda naprawdę pięknie, um, także no nic specjalnego. E, też kolejną maskarą, która mi się nie sprawdziła, którą zobaczyłam u Hani Digital, Digital Girl, e, która właśnie bardzo chwaliła, pięknie wyglądało na jej rzęsach, ale co nie wygląda pięknie na jej rzęsach. Także to jest Essence Lush Mania e, Related chyba, mm, no średnio, naprawdę średnio, ponieważ te ząbki ma bardzo, bardzo daleko od siebie, które sklejają bardzo rzęsy, one bardzo ładnie, ta maskara bardzo ładnie pogrubia rzęsy, naprawdę je unosi. To jest bardzo fajny efekt, jak na przykład chciałam wykończyć tym tuszem inny tusz, ale niestety po prostu skleja rzęs, także do moich gęstych rzęs i podobno długich się nie nadaje. Ale bardzo fajnym tuszem to jest MaxFactor dwieście kalorii. E, mimo że to nie jest silikonowa szczoteczka, to bardzo lubię, bardzo lubię ten tusz. Fajnie się sprawdza. dwieście kalorii, dwa tysiące kalorii, żeby się poprawić, bo zawsze mnie poprawiacie. Dramatic Volume to jest kultowy produkt, bardzo go lubię, mam kolejne opakowanie u siebie w toaletce, także fajny produkt za mm, dobrą cenę, ponieważ można go zdobyć za dwadzieścia złotych, także naprawdę jeżeli lubicie takie właśnie pogrubienie, macie problem ze swoimi rzęsami, trudno je ujarzmić, jak najbardziej Wam polecam ten tusz. Dalej przechodzimy do pielęgnacji takiej kolorówkowej. Zużyłam, a w zasadzie tak nie do końca zużyłam krem B B z um, Multifunction Formula Snail Repair Blemish Balm S P F trzydzieści dwa. E, Mizon to jest mizakowy ślimak, e, ślimakowy krem B B. E, bardzo fajny krem B B, ale strasznie jasny. I mam wrażenie, że czasami mnie zapychał. E, bardzo ładnie kryje, e, ale tak nie do końca byłam przekonana, czy to ten produkt mnie zapycha, czy Rimmel Wake Me Up, ale wydaje mi się, że ten, że ten krem B B jest bardzo dobry, naprawdę bardzo ładnie nawilża, tak e, upiększa skórę, e, ale to nie jest też takie mokre wykończenie, którego bym sobie życzyła w takich kremach B B, takie mokre, takie satynowe. Mm, tak pół na pół go polecam, ponieważ naprawdę nie wiem, czy ono mnie nie po prostu nie zapchał, czy czegoś nie ma w, czy nie ma czegoś w składzie, a wiecie, że ja krem B B uwielbiam i naprawdę nie mam z nimi problemu. E, kolejnym krem B B, który mi się sprawdził, to jest TonyMoly um, Dear Me Petite Cotton Cream, e, krem B B. Mam wrażenie, że zaraz kichnę. Um, TonyMoly, e, to jest bardzo fajny krem. E, macie jego recenzję na moim kanale, także podlinkuję Wam, jeżeli oczywiście nie zapomnę, bo ja mam z tym problem. trzydzieści mililitrów jest to najtańszy krem B B, który mogę Wam polecić um, na eBay, ponieważ on kosztuje mniej niż dwadzieścia złotych chyba. Można go zdobyć za dziewiętnaście złotych. Także to jest bardzo fajny, bardzo fajny kosmetyk. O, muszę sobie Morisa wziąć na kolana, bo przecież on uwielbia filmiki. Także tamten krem B B jest naprawdę bardzo fajny yy, i za naprawdę niewielkie pieniądze możecie rozpocząć swoją przygodę z kremami B B. Yy, ostatni produkt do twarzy to jest Eveline, też zrobiłam recenzję na jego kanale, jest na jego kanale, na moim kanale. Yy, jest jego test, jest chyba recenzja osobno. To jest Mattifying B B Cream yy, osiem w jednym, yy, Light Complexion Blemish Balm.
Bardzo fajny, ja go bardzo lubiłam na lato, ponieważ jest lekki, ma fajne krycie, nakładany gąbeczką Beauty Blender, naprawdę stworzy taki efekt flawless, ta skóra będzie ładnie odbijać światło. Ja naprawdę byłam zadowolona z tego produktu, ponieważ jak pamiętacie, wyjechałam do Szwecji rok temu i ten produkt mi się fantastycznie sprawdził, także naprawdę Wam polecam. Ostatnimi produktami do pielęgnacji to jest oczywiście Lady Speed Stick. Teraz wczoraj właśnie kupiłam, e, nie wczoraj, nie, trzy dni temu chyba. Lady Speed Stick, kupiłam sobie nowe opakowanie, już kupiłam bez promocji za dziesięć złotych, ale bardzo fajne produkty, także naprawdę, jeżeli nie macie problemu z potliwością, po prostu chcecie poczuć jakiś ładny zapach na ubraniach, to bardzo Wam polecam. Przedostatnim produktem z pielęgnacji jest to Marion, olejki orientalne, odżywienie włosów, Macadamia Yang Yang, Liang Liang. Tutaj mamy chyba pięćdziesiąt mililitrów. To jest przede wszystkim produkt, który Wam bardzo ładnie nawilży końcówki, bardzo ładnie je scali. Mam wrażenie, że naprawdę scalił moje końcówki, ponieważ one są, no w poprzednim filmiku widzieliście, że w miarę dobrym stanie, w miarę dobrym. No jak na zrobienie sobie ombre, to są w rewelacyjnym stanie moim zdaniem. Także Wam polecam i pewnie kupię sobie jakąś jeszcze inną wersję. Vichy Capital Soleil to jest mój produkt, który teraz używam regularnie, ponieważ miałam ostatnio przerwę w stosowaniu filtrów. W związku z tym, że nie było jakiejś takiej właśnie um, słonecznej pogody, to sobie używ-, to nie używałam tego kremu, ale wróciłam do niego, ponieważ używam kremu z kwasem, także e, no jednak ochrona rano jest ważna. Nam się wydaje, że nie potrzebujemy w tym momencie ochrony przeciwsłonecznej, ponieważ krem używamy wieczorem, ale te kwasy nadal na naszej skórze działają, także muszę używać bardzo nawilżających produktów. E, mimo że to jest matujący krem B B, to bardzo fajnie się sprawdza, e, nie podkreśla mi suchych skórek. Moja skóra i tak później jest przesuszona na czole, także tutaj naprawdę jest ewidentne sito po prostu, jeżeli chodzi o złuszczanie teraz kwasami, także naprawdę muszę używać bardzo, bardzo nawilżającego kremu B B, albo właśnie, zaraz Wam pokażę, albo ostatnio używam mieszanki Astor Perfect Stay Foundation i Vichy Teint Idole. To jest mieszanka rewelacja, mam teraz ją na sobie, po prostu takie półsatynowe wykończenie i właśnie wtedy pod to nakładam Vichy i krem i właśnie filtr, filtr, serum z Vichy um, Aqualia Thermal. Także um, ostatnim produktem chyba z Denko, tak Wam pokazuję tylko dla, um, jakby dla podkreślenia <laughs> fajności tego produktu, to jest L'Oreal Preference, to jest um, szampon do włosów, taki upiększający, który był dołączony do farby um, ombre, White Ombre właśnie z firmy L'Oreal. Bardzo fajny, szkoda, że go nie ma e, tak normalnie, ponieważ naprawdę bardzo ładnie pachniał, bardzo ładnie tak nabłyszczał włosy. Fajny produkt i bardzo się cieszę, że był dołączony w tej farbie. Także to są moje, kochani, to jest moje denko całe, które dla Was przygotowałam.
Następnym razem szykuje się naprawdę fajne denko, będzie kilka produktów z The Body Shop, będzie peeling z Marion, e, będzie kilka właśnie balsamów także i serów, e, serum także e, naprawdę Was zapraszam, e, bo tamte denko będzie naprawdę super, ale już nie chciałam wszystkiego wciskać na siłę, e, tylko chciałam się pozbyć paru produktów, ponieważ one mi po prostu stały na toalecie i czekały na to denko. Także dajcie znać, co sądzicie o tych kosmetykach, e, czy się filmik podobał i oczywiście wszelkie, wszelkie pytania e, zostawiacie dla mnie w komentarzach. Także do zobaczenia, trzymajcie się, hej!